Cześć wszystkim, witajcie, Darz Złom. U mnie dzisiaj niedziela, a jak u was wszystkich zresztą. No ale troszkę czasu jest, więc trzeba się wziąć za jakąś pracę i wykorzystać ten czas wolny. Udało mi się zebrać całą komputerówkę. Przygotowuję się do wysyłki do elektropaki. Słuchajcie, tak to wygląda. Tu mamy same płyty. Już wyczyszczone, tylko do posegregowania i do przeważenia. Tu mamy cały karton wielki zasilaczy. Tu mamy wszystkie karty rozszerzeń, cała skrzynka. Tu mamy trzy skrzynki napędów różnego rodzaju. Jedna taka większa pod spodem, dwie mniejsze. Tu mamy prawie dwie skrzynki dysków. Troszkę płytek z dysków, bo mnie podkusiło, żeby 10 sztuk rozebrać i zobaczyć, jak to wychodzi cenowo, ale totalnie dla mnie nieopłacalny interes. Wolę ten czas poświęcić na co innego. Tam są groszowe sprawy między rozebranymi a w całości, także chyba nawet lepiej wychodzą w całości, powiem wam, jak się puszcza. Także tak to wygląda. No i paręnaście sztuk laptopów różnego rodzaju, już bez baterii, tylko przeważyć, spakować i wysłać. No i tak to wygląda. I teraz słuchajcie, chyba to pójdzie wszystko paletówką. Na pewno pójdzie paletową wysyłką wszystko, bo już tak wysyłałem. Tylko jest problem, bo jeszcze mam około 200 kg płytek innych, różnego rodzaju i zielonych, i klasy B, i klasy C. Większość jest do wyczyszczenia jeszcze, także troszkę czasu to mi zajmie, więc chyba najpierw pójdzie komputerówka jedną paletą, a później pójdzie reszta elektroniki. Mam jeszcze telefony, jakieś tablety. Także troszkę się tego nazbierało. Pozdro. Darz złom wszystkim. Do zobaczenia.